Stój! Rozdaję właśnie bardzo ładnego noża i może być twój. Wystarczy, że wejdziesz przez link w opisie albo użyjesz kodu fijako na C S G O Skinsie i wpłacisz z nim piętnaście złotych. Wtedy automatycznie bierzesz udział w konkursie. Polecam się spieszyć, bo nie będzie trwał wieczność. Hej, cześć siemanko przyjacielu, po ostatnim odcinku jest naprawdę ciekawie. Wreszcie ten nowy tryb jakoś mi oddał i w dniu dzisiejszym challenge dla was. Piszecie na dole w komentarzu pomysł na battle za sześć tysięcy złotych. Tylko musi tam się znajdować jedna, tryb, jedna, bit, jedna skrzynka na tym powalonym nowym trybie. To jest jedyny wymóg. Piszcie battle sześć tysięcy złotych, jedna skrzynia, wszystkie inne dowoli oczywiście, piszcie jaki tryb, na ile ludzi i tak dalej. A my w dniu dzisiejszym sprzedamy sobie tylko tą meduzę. Sprzedamy tą meduzę. No sprzedamy tą meduzę, albo dobra, jeszcze ją zostawimy. A nuż z tych dziesięciu koła na samym starcie coś się uda, żeby tej meduzy nie trzeba było sprzedawać. Byłoby naprawdę milusio. Nie będę ukrywał. Wchodzimy sobie w case battle koniecznie i coś sobie tutaj stworzę ciekawego. Coś, mam nadzieję, nawet ambitnego, pokuszę się o stwierdzenie, żeby się udało stworzyć. Cena malejąco i lecimy z koksem. Mamy tutaj dużo skrzyń do dyspozycji. Dobra, zaczniemy sobie od tego Jungle Case. Chociaż to jest siedemset sześćdziesiąt złotych, to jest dużo kasy. Procentówek dawać nie będę. Luxurious, Royal, e, Ametyścik sobie damy dwa tysiące sześćset. Supreme Knife'a sobie dajmy i dajmy sobie Gemstone'a pięć tysięcy pięćset. No i tutaj myślę, że ta skrzynia na samym początku może być interesująca. Chyba że ją daję na koniec, jako taki... No dobra, dajmy ją na koniec w sumie. Dajmy ją na koniec, jako taki... No, taki joker właśnie. Trzech graczy. Ostatnio wygrałem na... Czekajcie, stworzymy sobie, sprawdzimy. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć. Z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Moje bitwy. Ostatnio wygrałem bitwę na Underdogu, więc teraz zdecydowanie wlatuję oczywiście tryb klasyczny. Dodaję sobie jednego bota i czekam, bo a nuż ktoś dołączy. A w tym czasie ci przypomnę, że jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko takie mogą grać tutaj na tej stronie, klikasz sobie plusik, następnie wpiszesz tutaj kodzik fijako, który za darmo daje ci dwa złote dziesięć groszy i plus dziesięć procent do depozytu, czy jak sobie wpłacisz tutaj za pośrednictwem naprawdę wielu metod płatności, to dostaniesz jeszcze dziesięć procent. Wpłacisz tysiaka, masz tysiąc sto, rozumiesz, o co chodzi. Tymczasem bot Emily i bot Rosso już naszymi oponentami. Przypominam raz jeszcze, strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Zaczynamy od Luxuriusa, który, no, szału nie ma. Nie bójmy się tego powiedzieć, szału nie ma. Teraz Royal, ok, Print Stream, on tutaj nas fajnie ustawia, daje nas na prowadzenie mocne. Ametyścik, jakaś fajna kostka, coś teges? Beznadziejnie, nie bójmy się tego słowa powiedzieć. Naprawdę mocno beznadziejnie. Supreme Knife'y, czyżby? Huntsman, ale Knight, no statek niby, niby najlepszy, no ale to jest skrzynia za tysiąc dwieście, tak? Gemstone, jakie gówno, co się dzieje? No i ta o, śmieszkowa, ta powalona skrzynia na koniec. Nie daje stalnie nic. To jest skrzynia za siedemset złotych. Skrzynia za siedemset złotych nie dała nawet złote siedemdziesięciu. Ja jestem pięć złotych w dupę na tej batli. Ale dramatyczne rozpoczęcie tego filmu. Przyjacielu, co tu się stało? Ratuj mnie tymi bitwami, bo jak widzisz, ja tu już nie wytrzymuję normalnie.
No chyba, że sobie walniemy szybkie strzały, co? Tylko szybkie strzały co? Czegoś takiego? No dobra, spróbujmy. Beast Case na underdogu na czterech graczy, tak? No dobra. Walniemy sobie szybkie strzały i let's fucking go. Zobaczymy, co tutaj było, no. Cyk, cyk, cyk. Rosso, Isamu i Alex. Zobaczmy, co im poleci. Mam nadzieję, że sobie to zgarnę. Mega kiepsko. I chyba... No na klasyku to zgarnął. Nawet mnie nie interesuje, kto to, kto to wygra. Bierzcie z tego wszyscy. dwa tysiące pięćset, kurde, też nie są tanie rzeczy. Szczerze, za dwa i pół koła można się naprawdę fajnie zabawić. No ale tutaj wystarczy, że dupnie raz porządnie, tak jak ostatnio dupła Meduska. No to tutaj się sytuacja totalnie zmieniła i mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. No trochę tych... Okej. Co? Co? No nie, no kuźwa, dlaczego? Dlaczego to nie był klasyk? Dlaczego jak grałem na klasyku, to takie rzeczy nie leciały? Dragon Lore! Przypomnę, Anarchii to jest skrzynia, która jak sobie użyjecie tego, tego, tego... Nie, to nie była Anarchii, to był Beast Case przecież oczywiście. Nie wierzę, nie wierzę, co się stało. To się kuźwa nie dzieje. Macie po pięć procent prawie że na Dragon Lore'a, na Meduzę, na Welcome to the Jungle. Ja trafiłem tego Dragon Lore'a. No fenomen to mało powiedziane. Fenomen to kuźwa mało powiedziane, no. Ja walę, no. Czegoś takiego to się nie spodziewałem, że aż taki szajs się tu odwali. Kurde, no. Chciałem ich wydymać, a oni mnie wydymali. I to jeszcze moją bronią. Najgorzej we wszechświecie. Co to się stanęło tutaj? Co to ma kuźwa być? <laughs> Dlaczego znowu? Znowu ja, no drugi klasyk byłby. Ostatnia taka bitwa. I się wyzeruje, nie? Z fenomen. No. Się fenomen. No wszystko byłoby idealnie, gdybym tej pierwszej battle nie zgarnął, no. Albo, albo jakby z niej coś poleciało. To wtedy też byłoby inny... Inna para kaloszy trochę. Paracorda trafiłem, nie? No zarąbiście. No dobra, widzu, to może nie jest najlepsza taktyka. Sprzedajmy sobie to za stówę. No i Meduza, Geda... No, no wypada. Albo sobie zostawię tą Meduzę w sumie. Sprzedam z tego Butterfly'a. I taki fajny setup teraz tam jest. Szkoda, że tylko tutaj na weku, ale jednak jest. Utwórz. I let's go. Zobaczmy. Popatrzmy, co tu się będzie działo. Adrian, Emily i Alex. Niech ktoś z was trafi Dragon Lore'a, drugi Meduza i Meet Danger. Zarąbiście, mega mi poszło. G G's. Chociaż teraz wyjątkowo nie byłem najlepszy. Za każdym razem jak gram na tym underdogu jestem kuźwa najlepszy, nie? Nie no, ja się popłaczę, jak to nie odda. Przysięgam, to będzie taka dupa, taka stypa będzie. No, Meduza i Dragon Lore u mnie, no to się źle zapowiada. Jak poleci druga... Jest potential? Nie ma potentiala. Chociaż no jakby on tutaj coś trafił, no ale to jest dwa i pół koła. Szczerze to w sumie teraz, teraz zaczynam kwestionować dopiero jakby sensowność tego to właśnie przedsięwzięcia. Tak T B H.
No bo jakby... No nie no, dupnie z dwadzieścia pięć koła, no to już nie będę kwestionował, tak? No ale no musi dupnąć. Meduza, błagam. Błagam, trzydzieści siedem złotych. Let's fucking go! Mamy meduzę! Odzyskaliśmy meduzę. Chociaż sprzedałem Butterfly'a. I miałem jeszcze kasę. No gdzieś to się udało, tak? No gdzieś to się kuźwa udało, no. Mamy wygraną bitwę na underdogu. Więc niby spoko. No ale dobra, no zobaczmy. Może teraz sobie weźmiemy i sobie coś normalnego otworzymy. Coś normalnego sobie otworzył. Wezmę sobie anarchię, ale sobie go zboostuję. To nie jest normalne. No ale normalne, tak? Rozumiesz, co chodzi. Bo już tego trybu, tego... Proszę, daj tego Masterpiece'a. Electric Hive spoko, no ale Masterpiece to byłaby totalnie inna para kaloszy, tak? No tutaj ten Masterpiece, no to swoje kosztuje. Okej. Scarlet coś tam. Mogło być fajne, tylko to jest chyba Battle Scarred, nie? Mamy w ogóle osiemdziesięcioczterokrotnie większą szansę dzięki temu boostowi. No i tysiąc dwieście. Anarchy Case zachował się po dżentelmeńsku, to mi się podoba. No dobra, trzy. Będę tego żałował, nie? No będę tego żałował, ja wiem, że będę tego żałował. Czemu to robię? Nie wiem. Choć się domyślam. No ale umówmy się, to mamy dziesięć procent, że cokolwiek z tego poleci, tak? Jeżeli poleci już od tego bajoneta w górę, o właśnie tego, no to już byłoby naprawdę cholernie miło, no nie będę ukrywał, tak? Mówiłem, że będę tego żałował, nie? I tysiąc dwieście poszło się grzać w tym momencie. Supreme? Hmm. Tylko czy Supreme może oddać? No dobra, no jednego se walniemy. Chociaż szczerze... Classic. Classic. Daj tego slota, no nie, nie chcę tego! Kuźwa, no slotem miał być! tysiąc trzydzieści pięć to w miarę na zero. Szczerze się boję tej skrzyni, ja stąd spierdzielam, kuźwa. Jak zobaczyłem, co tam leci, to ja mówię. Ten All-Star w sumie nie był najgorszy. Jakby go zboostować, zrobić na trzy, dwieście pięćdziesiąt złotych, to jest fajna skrzyneczka. Nie będę ukrywał, to jest fajna skrzyneczka. Virtus Pro, no, w porządku, szału nie ma, sto jedenaście złotych. Tak tylko dwukrotność w tyłek, zdarza się i tak w życiu. Virtus Pro z Bostonu, niemiło, niemiło, sto siedemdziesiąt złotych. No fajnie jakby za trzecim razem chociaż tutaj minimalny plusik. O! O! N I P z Kolonii, ty, Houston, Houston, Mayday? Serio? Tylko sto czterdzieści? Ja myślę, że nie jeden by zapłacił za to więcej. Ja bym to wystawił. Ja bym zrobił zlecenie i wysiadło. Ostatni raz to otwieram, przysięgam. Entropic. Liquid. O kuźwa, jeszcze się przetoczy. No to to jest trzy od potężny. czterdzieści złotych. Dziękuję. Póki co nigdy więcej. Ale to tak jak mówię, póki co. A weźmy sobie jakiegoś takiego... O, ta gigabuła. Chociaż nie, ja już tutaj trochę... Gigabuła tutaj nie wygląda źle, bo jest czterysta trzydzieści złotych. Duża szansa na karambita. O kuźwa. O kuźwa. No to tak, z tego się nie będziemy cieszyć. Absolutnie, czternaście złotych. No nie jest to drop naszych marzeń, umówmy się. Rękawice. Bęk! No i to mi się podoba. To są fajne dropy. tysiąc trzysta złotych. Ze skrzyni za czterysta. Da się. Da się, tylko trzeba ten tryb jakoś okiełznać. Ile ten serpent będzie kosztował? Ile?
E, no to, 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 to nie, to, to tak się możemy dogadać, ale tamto to ci... Tamto to nie, no jak to tak, cztery koła z taką skrzynią? Czy można by taką jedną sobie otworzyć, co? W sumie mamy dziesięć koła. Czy to brzmi jak plan, widzu? No z jednej strony tak, z drugiej nie. Chociaż już dzisiaj Dragon mi poleciał, to już czego ja mogę jeszcze oczekiwać? Hydra. No zarąbiście. Fenomenalnie. Zjechałem poniżej dychy. No nie, no nie, no to jest jakiś potop. To jest jakiś potop. Weźmy sobie, a ametyścik ile by kosztował? U, troszeczkę dużo. Ja wiem, że miałem już dzisiaj coś innego robić, tak? Ale no mnie ciągnie, tak? Ej, tutaj są fajne rzeczy, patrzcie, ile tu jest. Ej, to jest fajna skrzynia, bo zobaczcie, że tu jest dużo tych przedmiotów. To nawet wiecie, ja bym szczerze wolał, żeby... Dobra, nie będę tego mówił. Pięć koła. Pięć koła, błagam. Bayonet Lore. No z Royala normalnie idzie takiego lora wydopić. Chociaż ten za trzy koła, no chociaż tyle. No turbo usatysfakcjonowany tym nie jestem. Luxurious. Trzy koła, no zmniejszymy trochę stawkę, ale liczę, że zwiększymy. Prince, Prince, kuźwa, błagam cię! No nie, dlaczego? Dlaczego ten Prince by kosztował fajnie? Ten Prince by kosztował zarąbiście. Ile to by kosztowało cudo? Ja pierdzielę dziesięć albo jedenaście albo prawie czternaście koła. No to byśmy tutaj byli już fajnie ustawieni. No może Butterfly'a Dopplera odzyskamy, bo takiego... Imitment, imitment. Imitment, będzie za trzy koła albo za pięć. Pytanie teraz za ile? Za trzy błagam? Czego powiedziałem za trzy błagam? Co ja w ogóle gadam? Czy to oczywiste, że ja bym chciał takiego za pięć? A, tu się nie da. No to dobrze, to, to, to błagałem o tego za trzy, bo jeszcze wiecie, jakby był jakiś tam lepszy stan, to on za piątkę może być. Um, no chyba się domyślacie, że szału nie ma. Jak tam case battle nasze stoją? Wygrana na underdogu. Pasmo niepowodzeń. Klasyk. No ale klasyk jak odda, to mi na skrzynię odda, tak? To już to jest logiczne, proste i tak dalej, no. Widzu. Ty, tego jeszcze nie testowałem. trzysta złotych. To brzmi jak plan. To mi się podoba. Nie wiem czemu, ale przez pierwszą sekundę myślałem, że to jest Prince, no nie? Ale potem patrzę, że tutaj Prince'a byłoby ciężko. Przypominam ci, drogi widzu, że jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko takie osoby mogą tu grać, to klikasz sobie koniecznie tutaj w plusik, a następnie wpisujesz kodzik fijako. To dosyć istotne, bo dzięki temu dostajesz dziesięć procent bonusu, bonusu do ładowania i dwa złote i dziesięć groszy na start, więc zachęcam zainteresować. Giveaway cały czas trwa i dzisiaj to byłoby na tyle. Piszcie koniecznie komentarze, widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!